Chciałam bardzo serdecznie podziękować za zaproszenie Państwu, ale jednocześnie tak zastanawialiśmy się, dlaczego akurat my jako tutaj taka grupa z Lublina zostaliśmy zaproszeni, ale proszę Państwa, my jesteśmy z miasta, które jest miastem jezuickim. No, patronem miasta jest jezuita. Czasami się o tym zapomina, Stanisław Kostka. To jest jedna sprawa, a druga sprawa była rzecz ważna ze względu na to, że tak jak czytamy w źródłach jezuickich, miasto było bogate, ludne i bardzo dobre do nawracania innowierców. Dzisiaj chciałabym Państwu powiedzieć na temat właśnie, można powiedzieć, niezwykłego miejsca. Z miejsca, które dzisiaj jest absolutnie zapomniane, a które dla zwłaszcza Kolegium Lubelskiego miało ogromne znaczenie. Ale zanim o tym powiem, kilka słów o samym Chodlu. Zanim zostało założone miasto Chodel, na jego przedmieściach znajdowała się wieś Kłodnica, gdzie już w latach 20. XIV wieku istniała parafia. W latach 1436-1437 część wsi od szlachty herbu Ciołek wykupił współherbowic Andrzej Maciejowski, ale dopiero jego syn, również Andrzej, uczynił z Kłodnicy swoją siedzibę rodową, budując także swój zamek. Po tym ostatnim Kłodnicę w podziale majątku po ojcu odziedziczył w roku 1468 syn Jan Podstoli Lubelski. Po nim dobra otrzymał jeden z jego synów, Bernard, i to właśnie on przyczynił się do potęgi i sławy rodu Maciejowskich. Bernard, wówczas sędzia ziemski lubelski, i jego brat, stolnik Kacper, dokonali lokacji miasta Chodla. Konsens na założenie miasta w dniu świętego Bartłomieja Apostoła wydał 24 sierpnia 1517 roku król Zygmunt I. Chodel powstał na gruntach należących do Bernarda i on też rozpoczął budowę murowanego kościoła. Czy mam nacisnąć tym? Boczne, tak? Nie idzie. W drugą stronę. Dobrze. Dziękuję. Budowa kościoła trwała dość długo, ale jeszcze w roku 1541 Bernard Maciejowski, wówczas kasztelan lubelski, zwrócił się z prośbą do biskupa Piotra Gamrata o podniesienie kościoła parafialnego do godności prepozytury, ustanowienia prepozyta, 6 mansjonarzy i bakałarza. Świątynia pod wezwaniem Trójcy Świętej Najświętszej Marii Panny została konsekrowana dopiero w roku 1584.
Po śmierci Bernarda w roku 1543 dobra chodelskie odziedziczyli jego synowie. I tu proszę, to jest ważne, bo prawie każdy z nich nosił to samo imię. Bernard zmarły w 1551 roku, kasztelan radomski, później także kasztelan lubelski, i Stanisław, marszałek koronny. To oni właśnie odziedziczyli te dobra. A po śmierci wspomnianego Bernarda jego syn Bernard, urodzony w 1548 roku z Elżbiety Kamienieckiej, czyli znany nam wszystkim doskonale <clears throat> kardynał, został wychowany po śmierci ojca właśnie przez Stanisława Maciejowskiego. Po śmierci Stanisława Chodel odziedziczyli synowie Stanisław, starosta zawichojski, Kacper, koniuszy koronny. Druga połowa Chodla należała do ich stryjecznego brata, którego tu widzimy, Bernarda, który około roku 1570 za zasługi w wojnach z Rosją został chorążym koronnym, a później starostą bolesławskim. Bernard Maciejowski zrzekł się świeckich godności, także na skutek tutaj długich spotkań z Piotrem Skargą, i zapisał połowę Chodla i trzy wsie, Godów, Puszno, Wólkę jezuitom, stając się w ten sposób współfundatorem Kolegium Jezuitów w Lublinie. Drugą połowę Chodla jezuici otrzymali po spłacie długów ciążących na własności Stanisława Maciejowskiego oraz dzięki darowiznom Barbary, wdowy po Stanisławie, oraz dzięki ich córce Katarzynie Zborowskiej. W ten sposób jezuici stali się właścicielami klucza chodelskiego. Bernard Maciejowski, przekazując swoje dobra chodelskie jezuitom, postawił warunek zbudowania w pobliżu Chodla kaplicy pod wezwaniem Matki Bożej Loretańskiej. Sam też ufundował jej figurę. Ja tu przypomnę tylko, że w XVI wieku, <clears throat> jeżeli chodzi o sanktuarium, to włoskie Loreto, było jednym z najliczniej odwiedzanych miejsc pielgrzymkowych w Europie. I po roku 1554 opiekę duszpasterską nad sanktuarium zaczęli sprawować jezuici. No oczywiście ten wielki kult Matki Boskiej Loretańskiej, która już od 1315 roku znalazła się figura jej w tak zwanym domku loretańskim. Później tu już ksiądz profesor mówił o tym ważnym wydarzeniu, jakim było skonsolidowanie litanii loretańskiej, która właściwie do Polski trafiła już w końcu XVI wieku, zwłaszcza w modlitewnikach sodalistów jezuickich. I to na pewno była też oczywiście ten jeden takich z powodów ufundowania czy chęci ufundowania tejże kaplicy. Jezuici, a tu jeszcze Loreto i jest. <clears throat> Jezuici, spełniając wolę fundatora, zbudowali w roku 1616 w odległości około kilometra od miasta kaplicę określoną jako półmurowana. W kaplicy został umieszczony według tradycji przywieziony z Włoch, uznany przez ludność <clears throat> cudowny obraz Matki Bożej Loretańskiej, pochodzący prawdopodobnie z Włoch. Warto zwrócić uwagę na to, iż drugi współfundator lubelskiego kolegium, wojewoda lubelski Mikołaj Zebrzydowski, w listach do generała zakonu jezuitów Claudio Acquaviwy pisał i prosił, aby do kaplicy przy kościele jezuickim w Lublinie generał zamówił w Rzymie drogocenną statuę Matki Bożej Loretańskiej. Prosił, aby papież ją poświęcił i nadał takie same odpusty, jakie przywiązane są do samego Loreto, a jeśli nie mógłby tego uczynić, to jakiś inny odpust raczył obdarzyć. Zebrzydowski wysłał pieniądze, zapewne przez ojców Jakuba Wujka i Stanisława Grodzickiego, zmierzających do Rzymu w roku 1593 na kongregację generalną. Tymczasem Loreto Chodelskie nawiedzało coraz więcej pielgrzymów. Przez cały wiek XVII było to jeden z najbardziej odwiedzanych sanktuariów w archidiakonacie lubelskim. W 1735 roku Wojciech Byszczonowski opublikował dzieło, które właściwie można znaleźć w wielu europejskich bibliotekach, poświęcone Matce Boskiej Loretańskiej właśnie z Chodla. Tutaj pozwoliłam sobie przetłumaczyć tytuł. Cudotwórczyni w swojej świątyni pod miastem Chodel, dziewica loretańska, w śmierci, w różnych słabościach opiekunka, w zarazie, wrogości, niebezpieczeństwie, aby strzec domu Kolegium Lubelskiego. Oczywiście to wiązało się także z ważnymi deklaracjami jezuitów, by budować nowy kościół, ponieważ stara kaplica już była w bardzo złym stanie. Także 5 sierpnia 1736 roku ksiądz Mikołaj Franciszek Denhoff, kanonik krakowski, położył i poświęcił kamień węgielny pod mury nowego kościoła w Loreto, w miejscu, gdzie stała właśnie ta stara kaplica.
Przepraszam, bo mi się coś tu... A, przepraszam. Ksiądz Stanisław Załęski podawał, iż Kościół Matki Boskiej Loretańskiej ze składek i ofiar nowo wystawiony generał Visconti zaliczył do kościołów zakonu z nadaniem przywilejów i odpustów. W historii Kolegium Lubelskiego, przechowywanej w rzymskim archiwum zakonu, odnajdujemy informację z roku 1754. Oczywiście proszę pamiętać, że jest to po łacinie, ja tutaj starałam się przetłumaczyć na język polski, żeby było jaśniej. W tekście będzie łacina. Kościół ten został ufundowany przez samego wicegenerała Ignacego i został niedawno włączony do Towarzystwa Kościołów i został uhonorowany tymi samymi przywilejami, którymi cieszą się nasze inne kolegia. Ignacy to wspomniany przez Stanisława Załęskiego Visconti. Ignazio Visconti w chwili składania kamienia węgielnego pod budowę kościoła w Loreto koło Chodla był wicegenerałem. Jeżeli ja tutaj mylę tytuły, to bardzo proszę później o uwagę. Podczas gdy generałem zagromadzenia do roku 1750 był Franz Retz. W rzymskim dokumencie czytamy dalej, że kościół został wybudowany kosztem zwłaszcza mężczyzn, którzy pobożnie odczuwali to miejsce. Nie tylko chorzy, zwykli ludzie, ale i szlachta doznawała tu uzdrowienia. Matka Boska Loretańska ochraniała pielgrzymów w razie niebezpieczeństwa, pocieszała wątpiących i dawała pociechę. Podczas uroczystych świąt Najświętszej Maryi Panny 6 razy w roku do sakramentalnej spowiedzi przystępowało 3000 mężczyzn. Każdy z nich mógł wrócić do domu i tutaj cytat, oczyszczony przez sakrament pokuty i odświeżony świętym chlebem. Miejsce było, jak podają rzymskie archiwa, nie tylko czczone przez bardzo dużą liczbę ludzi, ale i było codziennie odwiedzane przez wielkich panów. Między innymi przybył tu w pielgrzymce do Matki Bożej Loretańskiej wojewoda lubelski książę Antoni Lubomirski przed swoim ślubem w 1754 roku z Zofią z Krasińskim Primowoto Tarłową. Drugi Lubomirski, chorąży koronny, zapewne był to Jerzy Ignacy, chorąży koronny od 1746 roku, przysłał dary z prośbą o modlitwę. Z różnych stron przybywały gromady ludzi. I tu znowu cytat, bo prawie wszyscy, ilekroć odwiedzają to miejsce, czują, że nie otrzymuje się tam zwykłych darów Matki Bożej, która na podobieństwo Loretana w tym obrazie jest tam czczona od 2 lub więcej wieków, zanotowali rzymscy ilustratorzy.
I tak jak wspomniałam, tu jest jeszcze kościół. <clears throat> Na południowy wschód od miasta Chodla usytuowane są rozległe stawy spięte wąskimi groblami, wśród których niegdyś na niewielkim wzniesieniu, dzisiaj na wyspie, stoją ruiny jezuickiego kościoła pod wezwaniem Matki Boskiej Loretańskiej. Na podstawie ilustracji z roku 1773, a także badań prowadzonych przez historyków sztuki w latach 50. XX wieku, można podjąć próbę opisania tego późnobarokowego kościoła, zupełnie odmiennego od kościołów jezuickich. Świątynia jest orientowana, wybudowana z cegły, chociaż, przepraszam, ja będę tu Państwu pokazywała zdjęcia, które są z lat 80., jak kościół wyglądał. Te czarno-białe są z lat 80., ale są też z 90. i no, sprzed miesiąca. Jeżeli mogłabym prosić o pokazywanie, bo tam tak. <clears throat> Świątynia jest wybudowana z cegły, chociaż niektóre jej elementy zostały wniesione z opoki. Bazylikowy trójnawowy kościół został założony na planie prostokąta. Prezbiterium zamknięto półkolistą absydą, pod którą znajdowała się krypta. Po bokach prezbiterium umieszczono dwa prostokątne pomieszczenia, od strony północnej zakrystię, od południa skarbczyk. Dwuspadowy dach nad nawą główną kryty był gontem i pośrodku zwieńczony sygnaturką z kopułą. Nad nawami bocznymi znajdowały się dachy pulpitowe. Elewacja frontowa była dwukondygnacyjna i trójosiowa, a po jej bokach częściowo wtopione w fasadę flankowały ją dwie wieżyczki zwieńczone kopułkami. To jest bardzo podobne. Zresztą ta fasada jak gdyby jest taką bardzo skromną fasadą, która nawiązywała do włoskiego Loreto. Dolna kondygnacja fasady była rozczłonkowana pilastrami. Do środka kościoła prowadził ozdobny portal z dwuskrzydłowymi żelaznymi drzwiami. Na drugiej kondygnacji fasady był balkon, a po jego bokach umieszczono dwie nisze, zapewne stały tam posągi. Fasada była zwieńczona półkoliście i ujęta spływami wolutowymi i sterczynami. Elewacje boczne w przyziemiu ozdobione zostały pilastrami, niszami i owalnymi otworami. W górnej kondygnacji nawy głównej otwory okienne były prostokątne i ujęte w płyciny. W elewacjach bocznych znajdowały się od strony północnej i południa przy pierwszym prześle nawy głównej dwa otwory wejściowe. To świadczy o tym, że tam była bardzo dobra komunikacja dla dużej ilości osób. Nawa główna była sklepiona kolebką z lunetami i prawdopodobnie pokryta malowidłami ściennymi. Jej ściany rozczłonkowano parami pilastrów jońskich. Według opisu z roku 1904 We wnętrzu kościoła były jeszcze widoczne na ścianach i gzymsach pozostałości sztukaterii. W pierwszym rzędzie nawy znajdował się chór muzyczny wzniesiony na dwóch filarach. Od południa prowadziły na niego drewniane schody. Podłoga kościoła wyłożona została deskami. W murowanym ołtarzu głównym znajdował się obraz Matki Bożej Loretańskiej. W bocznym ołtarzu był obraz świętego Józefa, w drugim świętego Jakuba i świętej Anny. Dobrze, obok kościoła stała drewniana dzwonnica z dużym dzwonem. Był też cmentarz, gdzie stał postument z kolumną z figurą Matki Boskiej Loretańskiej. Przed rokiem 1724 jezuici wybudowali swoją solidną i dużą rezydencję. Budynek był dwukondygnacyjny, drewniany, z zewnątrz oblicowany cegłą z pruska i do tego kryty gontem. Znajdowała się w dolnej kondygnacji było 6 pomieszczeń i sień, w górnej sala i 6 mniejszych izb. Oczywiście całe było gospodarstwo, to tutaj pominę, ale też jezuici wybudowali również karczmy i sprowadzili do Loreto rzemieślników, którym wybudowali domy. I to stało się przyczyną konfliktu pomiędzy jezuitami a proboszczami z Chodla. Także ten konflikt narastał, także w końcu w 1766 roku biskup Kajetan Ignacy Sołtyk odebrał im prawo patronatu nad kościołem. Później 1773 rok, oczywiście ogłoszenie, zakon jezuitów przestał istnieć, natomiast dobra chodelskie przejęła Komisja Edukacji Narodowej i przekazała je w dzierżawy. Opuszczenie Chodla przez jezuitów położyło kres świetności Loreto. Ośrodek kultu religijnego Matki Bożej Loretańskiej zaczął pustoszeć, a kościół jezuitów pozbawiony opieki zaczął popadać w ruinę. I stopniowo, oczywiście najpierw przegnił dach, później podłoga. I w 1783 roku z kościoła przeniesiono cudowny obraz, który dzisiaj jest w kościele w Chodlu. Podczas wizyty kanonicznej lubelskiego biskupa Franciszka Jaczewskiego w 1891 roku podano, że kościół już sklepienia nie posiada. To zapomniane sanktuarium, gdzie, tu cytuję, nawet w ciągu roku większość ludzi przyjeżdża tu ze względu na pobożność. Zdecydowano, aby posługa duchowna była stale dostępna dla tych, którzy o to proszą, a wszyscy ludzie otrzymają sakramenty, których tak bardzo pragną. Właściwie można powiedzieć, że ponad 200 lat Nadal ruina stoi. Jest w tej chwili niedostępna, bo tak jak mówię, nie ma już tych grobli. Jest to właściwie wyspa. Natomiast dlaczego jest to kościół? No oczywiście, jeżeli patrzymy, tu mówimy o kościołach jezuickich na planie krzyża łacińskiego z kopułą, to jest zupełnie inny kościół. Kościół, przede wszystkim kościół pielgrzymkowy. Kościół, którego nie mamy niestety żadnych informacji, kto go wybudował. Oczywiście pan profesor Jerzy Kowalczyk mówił, że może Franciszek Koźmiński, który w 1757 roku dokonał odbudowy czy przebudowy także kościoła jezuitów w Lublinie. W każdym razie od momentu, kiedy jezuici opuścili Chodel, trudno mówić o tym, że jest jakiś wielki kult obrazu Matki Boskiej Loretańskiej. No ale wiecie Państwo, to jest tak, kiedy jezuici odchodzą, czyli już nie ma tego kultu. Dziękuję bardzo.